Państwo, jak patrzę tutaj, tak z moim zastępcą liczyliśmy, że jest nas tutaj około dwustu osób, Państwa gości. Ja sobie dziadków, babci, ja sobie przypominam pierwsze uroczystości, jakie organizowaliśmy w szkole, w której wcześniej pracowałem, gdzie było kilkanaście, potem kilkadziesiąt babci, dziadków, a teraz jest, są takie liczne reprezentacje i za to Państwu dziękuję i cieszę się, że Państwo przychodzicie, bo te dzieci, te wnuczęta czekają. Ja jestem też już wnukiem i coś o tym wiem. A tym bardziej jak tutaj dowiaduję się od niektórych z Państwa, że grafiki macie Państwo napięte, bo dzisiaj Miastków, za chwilę Garwolin, może Warszawa, jeszcze inne miejscowości. I tak jak powiedziałem, cieszmy się wszyscy z tego, że mamy wnuczęta, cieszmy się z tego, że te wnuczęta o nas pamiętają i że możemy z tymi wnuczętami się spotykać na co dzień, ale również przy tej, przy takiej pięknej uroczystości, jaki jest Dzień Babci, Dzień Dziadka. Tego jeszcze raz Państwu gratuluję. Życzę Państwu, życzę nam wszystkim, przede wszystkim zdrowia, bo to potrzebne, to ważne. Życzę, abyśmy e, przy pomocy naszych dzieci, bo przecież gdyby nie Państwa, nasze dzieci, to, to, to tutaj u Państwa pewnie nie było. To one też pomagają zorganizować tą uroczystość, ale też pomagają części z Państwa tutaj przybyć na tą uroczystość. I cieszmy się, że mamy następne pokolenia, że mamy dzieci, mamy wnuczęta i niech to zdrowie nam sprzyja jak najdłużej, abyśmy mogli z tego cieszyć się bardzo, bardzo długo. Wszystkiego, wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. O zabranie głosu poproszę przewodniczącego Rady Gminy pana Marcina Zająca.
Szanowni Państwo, ja się dołączam do słów pana wójta. Bardzo dziękuję serdecznie za to zaproszenie. Po raz kolejny mogę tutaj z Państwem wspólnie świętować to wielkie święto, Dzień Dziadka i Babci. Patrzeć na te wszystkie nasze szczęścia, które tutaj tak pięknie się zaprezentowały. Życzę Państwu, żebyście byli wsparciem dla tych swoich wnucząt, ale też dla dzieci, bo to zawsze wielka radość i dla Was, i dla nas. Zawsze powtarzam, że Pan Bóg stworzył dziadka i babcię, bo sami byśmy sobie z tym nie dali rady. Tego Wam życzę, żebyście mieli jak najwięcej radości, satysfakcji, zwłaszcza w tych czasach, Szanowni Państwo, gdzie możecie się tutaj pocieszyć tymi pięknymi występami, tymi przedstawieniami. Byliśmy dwie różne babcie, tak jak to w życiu bywa. Wszystkiego, wszystkiego dobrego, drodzy Państwo, życzę. Radosnego świętowania na ten dzień. Dziękuję bardzo.
Zapraszam do mnie panią wicedyrektor.
Szanowni Państwo, również od Dyrekcji Szkoły w Miastkowie Kościelnym pragniemy Państwu życzyć wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Przede wszystkim zdrowia, które jest najważniejsze i wiedzą to wszyscy od tak małych pociech po nas dorosłych. Dużo, dużo zadowolenia z Waszych wnuków. Nie zapominajmy o dzieciach oczywiście, ale wnuk z dziadkiem, z babcią ma te szczególne relacje i zawsze babcia, dziadek do wnuczka, zawsze niezależnie od sytuacji podchodzą z uśmiechem.
Ja oczywiście dołączam się do tych życzeń. Chcę podkreślić, że jesteście Państwo dla nas niezwykle ważnymi gośćmi. W takim gronie spotykamy się niezbyt często. sto trzydzieści czy ponad sto trzydzieści dzieci na scenie. Natomiast nakrywaliśmy stoły na ponad dwieście sześćdziesiąt osób. I bardzo nam miło, że Państwo tak licznie przybyliście tu dzisiaj do nas. Życzymy, tak jak pan dyrektor wspomniał, dużo, dużo zdrowia, ale też tej satysfakcji na co dzień, abyście Państwo jak najczęściej mieli możliwość spotykania się ze swoimi wnuczętami w tak przyjemnych okolicznościach, bo mamy nadzieję, że te okoliczności są bardzo przyjemne dla Państwa. Jesteście Państwo często w naszej szkole gośćmi, ale tak troszkę mniej formalnie. A dzisiaj bardzo, bardzo miło jest nam Państwa gościć i życzyć wszystkiego, wszystkiego co najlepsze, wszelkiej pomyślności, dobrego zdrowia i jeszcze raz zadowolenia z pociech, które tutaj tak pięknie wystąpiły. Wszystkiego najlepszego.
Ja wiem, że już wszyscy dosyć długo siedzimy. Rodzice, którym bardzo dziękujemy za przygotowanie poczęstunku, już pewnie czekają, kiedy będą mogli uczęstować Was, drodzy goście, kawą. Natomiast mam czasami takie szalone pomysły, właśnie mi jeden nasze, tak patrzę na nasze dzieci i myślę, że bez przygotowania, zaznaczam, to nie było w planie, teraz zaświtał mi taki pomysł, myślę, że damy radę. E, nagle mi czegoś zabrakło tutaj, wiecie? Jak pani wicedyrektor składała życzenia pewnej jednej rzeczy, więc teraz uwaga, coś nieprzygotowanego. Wstańcie, ale myślę, że damy radę bez problemu. Uwaga, wszyscy uczniowie, znacie taką piosenkę sto lat? A zaśpiewamy dla babci dziadków? No to ja zacznę, a wszyscy ładnie głośno zaśpiewamy. sto lat, sto.
A kto? Brawo, fantastycznie. Usiądźcie sobie. Bez przygotowania a cappella wyszło profesjonalnie. Bardzo serdecznie, bardzo serdecznie jeszcze raz dziękuję za przybycie. Dziękuję bardzo za występy dzieci, za przygotowanie dzieci. Dziękuję również rodzicom za przygotowanie poczęstunku. I to jest teraz ten czas, kiedy poproszę, aby cichutko, powolutku każde z dzieci zdąży podejść do babci i dziadka, uściskać, złożyć życzenia. Wiem, że mają też, macie też jakieś przygotowane małe prezenciki, a w międzyczasie rodzice poczęstują kawą i herbatą. Bardzo, bardzo wszystkim życzę udanego teraz świętowania, radości i długich, długich rozmów. Dziękuję bardzo.